Cześć, z tej strony Mufi. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Starsa. I to będzie odcinek nie tylko z Brawl Starsa, tylko będziemy jak najwięcej, znaczy jak najwięcej nie ulepszać, tylko robić rangi na postaciach. No, najpierw sobie zaczniemy od, może zacznijmy tak od, kto ma najwyższą, od, o, Piper. Idealna. Albo nie, w sumie Penny rzadko gram, dlatego Penny dzisiaj będziesz trochę lepsza. Będziemy tylko grać na solo, no bo wtedy łatwiej będzie zdobyć nie postacie, tylko łatwiej by było dostawać pucharki. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Dobra, mamy meczyk. Już porobiłem Tika. Chodź, Szelka. I Lary. Dobra. No to przegraliśmy chyba piąte. No. No i 4 pucharki, nawet dobrze. Ale no właśnie. Penny jest u mnie dosyć słaba. Ale no wiecie, ja w ogóle ostatnio nie grałem w Brawl Starsa itd., ale kurde, czemu ja kupiłem tego skina do Piper? Dobra, gramy drugą rundę. Dobra. Bo właśnie, widzowie, dropnąłem tego Dynamike'a z klejnotami. Nie pamiętam, jak ten skin się nazywał, ale ja z Dynamike'iem nie gram, więc dla mnie trochę słabo było. Ale i tak. Dobra, mamy to. W ogóle nie wiem, jak Penny... No, dobra. Mamy to. Mamy 3 już Power Cubesy, a zaraz będę... No i gra i porobiony. Boom! I zaraz gaz. I Bibi chyba. Nie, nie porobię.
To zaraz Mufi będzie porobiony. No właśnie. Trzecia. Klasa trzecia. Bardzo rzadki i rzadki. W ogóle też wbijajcie na kanał T, znaczy zwykły gracz Titi. Też są tam fajne odcinki z Brawl Starsa i Stumble Guysa. Dobra. Dobra, może być problem z Sandy. Ale z innymi nie będzie. Nie no, Fran, znaczy Mufi coś zrobił. Prawie bym powiedział. Dobra. Mamy to. Mamy. Friko. Na friko to mam. I BUM! Zaraz Jessie pokonana. Porobiony. Kurde, 4. 4. Dobra, zmieńmy sobie peny. I przepraszam, bo mój pies szczeka. I możliwe, że też będzie tak szczekał, ale dobra. Teraz sobie zagrajmy na... Zagrajmy sobie na może... Wiem, Pan P. Pan P będzie idealny. W ogóle też mam do niego skina Agent P, więc jest lepiej. I też, widzowie, kupiłem karnet, nie? No, dzisiaj jeszcze możliwe, że się pojawi kolejny odcinek. Nie z Brawl Starsa, ale może z Robloxa. Nie, z Pokémon Go. No, z Pokémon Go zrobię dzisiaj odcinek już. Jeszcze. Matko, Ros. Co? I porobiony! Zaraz ja będę porobiony.
<laughs> Tak, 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 tak. No, będę porobiony. Ale to dobrze zrobiłem. Widzowie, numer 1. W ogóle też mam złot golda 1. No, to był taki krótki odcinek, ale jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się jeszcze dziś. Pa!